W tym filmie przedstawię wam top dziesięć najbrzydszych zadymiarzy w Brawl Stars. Nie bez powodu wybrałem sobie tego skina od Squeaka, ponieważ to, no nie ukrywajmy, to jest najbrzydszy skin w tej grze, ale dzisiaj nie mowa o skinach, tylko dzisiaj porozmawiamy o najbrzydszych zadymiarzach. Postacie, które no niestety nie wyglądają najlepiej. I od razu wam zaznaczam, proszę się nie obrażajcie, jeśli przedstawię wam tutaj jednego z waszych ulubionych zadymiarzy, oceniamy tutaj tylko pod względem wyglądu i nie bierzcie tego filmu na poważnie, ponieważ ten film jest bardziej stworzony w celach humorystycznych. No i myślę, że możemy od razu zaczynać z dziesiątym miejscem. Moi drodzy, na dziesiątym miejscu znajduje się Stu. Ja rozumiem, że niby spoko wygląda, że tutaj taki, wiecie, taki stunter, taki odważny, ale no niestety wygląda jak taki dziwny robot. Nie ukrywajmy, roboty nie są najprzystojniejszymi zadymiarzami w tej grze. No i Stu właśnie tak wygląda, jakby nie miał tych ubrań, to wyglądałby naprawdę bardzo dziwnie. Wyobraźcie sobie, jakby Stu nie miał na przykład tej peleryny i nie miałby tej kurtki, to wtedy byśmy widzieli tylko takiego dziwnego robota na jednym kółku, no nie wyglądałoby to najlepiej. A ogólnie jeśli chodzi o zadymiarza, to jest naprawdę super, bardzo lubię tego zadymiarza, super się nim gra, no ale jeśli chodzi o wygląd, no to yy, wygląda tak trochę dziwnie. W sensie wiadomo, wygląda normalnie, jak na takiego zadymiarza z Brawl Stars, ale jeśli chodzi o wygląd, to myślę, że powinien znajdować się na tej liście. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza, przechodzimy już do dziewiątego miejsca na tej liście i na dziewiątym miejscu znajduje się Gene. Pokażę wam Gene'a tutaj w podstawowej postaci. No Gene nie jest za uroczy, nie ukrywajmy, może się wydawać słodki, jak jest tutaj tak uśmiechnięty, ale no jego postawa, jego wygląd to nie jest najlepszy wygląd w Brawl Stars. Myślę, że są o wiele słodsze i ładniejsze postacie w tej grze, dlatego na dziewiątym miejscu myślę, że Gene jak najbardziej zasłużone <laughs> miejsce. Dobra, przechodzimy od razu do następnej postaci, która się tutaj znajduje i przechodzimy do ósmego miejsca. Moi drodzy, na ósmym miejscu znajduje się Tick. No Tick musiał się tutaj znajdywać, w sensie Tick spoko, wygląda jak taki brawler, ale no nie wygląda on jakoś bardzo przystojnie. Jego jawline, jak sobie zobaczycie, no to nie jest za dobre, <laughs> więc tutaj pod tym względem to ja nawet nie będę się wypowiadał, ale ogólnie no to postać fajna, wiadomo, można nim fajnie zagrać, ale jeśli chodzi o wygląd, to naprawdę wygląda specyficznie. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale Tick jest jakby w armacie, on jest praktycznie armatą, co jest fajnym easter eggiem, że on rzeczywiście jakby go ktoś podpalił od tyłu, to by wybuchł. Można by było zrobić taki eksperyment, że na przykład Amber zadaje obrażenia na Tiku i ciekawe, czy by ten zadymiarz wybuchł. Nie wiem, trzeba byłoby sprawdzić, ale teraz przechodzimy do następnego zadymiarza, który jest na tej liście i następny zadymiarz też jest robotem. No nie będę tego ukrywał, na tej liście jest najwięcej robotów. Moi drodzy, na siódmym miejscu znajduje się Barley. Według mnie Barley, okej, jest takim dziadkiem, takim barmanem tutaj bardziej, ale wciąż jest to robotem, który ma naprawdę dziwne ruchy. Jakbyście spotkali takiego Barleya, to może spoko, byłby fajnym barmanem w barze jakimś albo w jakiejś restauracji, ale tak, to naprawdę zadymiarz jest trochę dziwny i wiemy, że ma czasem takie dziwne odpały. Widzimy to po niektórych nagraniach, które Supercell wypuścił, więc ja osobiście sądzę, że Barley no, jest taki no nie za bardzo przystojny. Proszę, Barleyu, jeśli to oglądasz, nie obrażaj się. No i myślę, że możemy od razu przejść do następnego zadymiarza na tej liście. Następna postać, która się tutaj znajduje, to jest, uwaga, Gray. No Gray według mnie, no nie ukrywajmy, no Gray nie jest jakoś bardzo przystojny. Jest to taki ponury człowiek, no niby tutaj fajnie się uśmiecha, jest taki uśmiechnięty, ale jest całkiem szary i przez to sądzę, że ten zadymiarz trochę stracił na swoim wyglądzie, przez to, że właśnie jest takim tutaj szarym, ponurym człowiekiem. Wiadomo, uśmiecha się, jest taki bardziej pozytywny, nie jest jakiś tam negatywny, ale ogólnie to postać jest całkiem szara i przez to sądzę, że trochę stracił na tym wyglądzie i przez to znajduje się na tej liście. Dobra, przechodzimy do następnego zadymiarza, który się tutaj znajduje i przechodzimy już do piątego miejsca. Moi drodzy, na piątym miejscu znajduje się Byron. Byron, no tutaj ciężko go ocenić, ponieważ jest to już starsza osoba i starszych zadymiarzy nie powinno się oceniać, ponieważ już stracili swój wygląd, ale jeśli ta lista ma być równa, no to daję tutaj również Byrona, który jest na miejscu piątym. No Byron, wiadomo, to jest taka typowa Sigma, taki potężny dziadek i wszystko super, no ale niestety stracił na swoim wyglądzie przez to, że już jest w trochę starszym wieku i przez to sądzę, że powinien się znajdywać właśnie na tej liście. Dobra, przejdźmy już do następnego zadymiarza na tej liście i przechodzimy do czwartego miejsca. Według mnie na czwartym miejscu powinien znajdować się Griff. No nie ukrywajmy, Griff to jest tylko tutaj taka kasa pieniężna i jest to taki facet, który tylko zbiera pieniądze, no i według mnie wygląda trochę dziwnie. No nie ukrywajmy, jego wygląd jest dosyć specyficzny, ma kwadratową głowę, jest pomarańczowy i naprawdę dziwacznie według mnie przynajmniej to wygląda, że ziomek jest dosłownie automatem od pieniędzy. No według mnie ta postać definitywnie zasługuje na miejsce na tej liście. Wiadomo, jeśli się nim gra, to jest naprawdę spoko z zadymiarzem, ale oceniając go wyglądowo, to nie jest najprzystojniejszy. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza i przechodzimy już do top trójki najbrzydszych zadymiarzy, czyli przechodzimy do naprawdę poważnych przypadków. Moi drodzy, na trzecim miejscu znajduje się Buzz i ja wiem, jego skin naprawdę jest przepiękny i wygląda super, ale jak się zastanowicie, to jakbyście spotkali takiego zadymiarza, takiego ziomka na plaży w prawdziwym życiu, to myślę, żebyście się przestraszyli. Ja osobiście przynajmniej bym się przestraszył, jakbym widział takiego zielonego typka, który tutaj jest w samych majtkach, który jest taki szeroki. No według mnie wygląda trochę dziwnie i osobiście sądzę, że Buzz no nie jest najprzystojniejszym zadymiarzem. No nie ukrywajmy, wygląda dosyć specyficznie i przez to sądzę, że powinien znajdować się na tej liście. Jest taki trochę uroczy, wiadomo, ale w tym samym czasie jest dosyć straszny, ponieważ jakbym go spotkał w prawdziwym życiu, to nie chciałbym do niego podchodzić, dlatego Buzz znajduje się na tej liście. Dobra, przechodzimy już do drugiego miejsca na tej liście i na drugim miejscu, moi drodzy, znajduje się, uwaga, Frank. Ja wiem, Frank tutaj taki potężny zadymiarz, też nie chciałbym z nim zadzierać, ale według mnie Frank nie jest najprzystojniejszą postacią. Ja wiem, że tutaj jego jawline jest naprawdę super, ale nie ukrywajmy tego, Frank jest dosyć przerażającą postacią. Jakbyście go spotkali, to nie powiedzielibyście wow, ale fajny ziomek, jak ładnie wygląda, tylko byście się przestraszyli, ponieważ wygląda tak strasznie. No i przez to sądzę, że właśnie Frank zasługuje na miejsce na tej liście, przez to, że wygląda on tak, no ciekawie, tak naprawdę strasznie, ponieważ jest on bardzo strasznym zadymiarzem. No i ja osobiście bym się bał, jakbym spotkał takiego ziomka gdziekolwiek. Jakbym w, jakbym w szkole spotkał takiego ziomka, to ja od razu bym się wystraszył i ja bym już w ogóle do szkoły przestał chodzić, jakbym widział takie coś. Na szczęście już są wakacje. Dobra, przejdźmy już do ostatniego zadymiarza na tej liście i przechodzimy już do pierwszego miejsca, czyli przechodzimy do najbrzydszego zadymiarza w tej oto grze. Mam nadzieję, że ten zadymiarz się teraz nie obrazi, jeśli ogląda ten film. Mam nadzieję, że go nie ogląda, ale przechodzimy do najbrzydszego zadymiarza w tej grze i moi drodzy, jest to Ash. Według mnie Ash jest najbrzydszym zadymiarzem w grze. Dosłownie jest to chodzący śmietnik, który jest, nie wiem, jakąś wieżą w tym samym czasie. Nie mam pojęcia, co to w ogóle jest, czy to jest wieża, czy to jest śmietnik, nie mam pojęcia, no ale według mnie Ash to jest najbrzydszy zadymiarz w tej grze, przez to, że jest dosłownie takim śmietnikiem. No zazwyczaj śmietniki nie wyglądają najlepiej, ale ogólnie no to jeśli chodzi o tego zadymiarza, myślę, że zasługuje na te pierwsze miejsce na tej liście, ponieważ no wygląda dosyć słabo. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten film podobał, to na tyle, no jelo.